Przyjechaliśmy z młodym na kamping. Piękne pola w okolicach Herefordu. Młody pierwszy raz na kampingu w vanie. How was the night?
Very good.
Very good. Podobało mi się. Tu nasz jeszcze niegotowy burdelik. Tu się śniadanko robi młodemu. Zaraz będzie jajura. I pójdziemy trochę poobserwować ptaki i pokopać z detektorem. Yes, my guy?
We are not detecting anything.
Yes. On nie bardzo chce, ale nie ma wyjścia. Kamping jest olbrzymi. <clears throat> Tu są kibelki, zmywaki, część męska, część żeńska. Tu jest zaraz bar. <clears throat> Ceny całkiem normalne. Dychę po południu za fryty i burgera. Nie ma tragedii. Ciepła woda. Dla każdego coś miłego. Dla młodego lody. Jest kamping, jest kopanie. Mój pierwszy sygnał. 2 pensy. Na polach obok był średniowieczny market. Nie wiem, czy śmieci spod tego, czy z kampingu śmieci nie zakryją fajnych znajdek, ale zobaczymy. Jest moniak numer 2. Stara jednofuntówka. Jeszcze w miarę młodą królową. Drugie pole jest pełne wysokiej trawy. Tu chyba jakieś jurty stały, bo są przecinaki. Ale gdzieś tu widziałem. Gdzieś tu widziałem. Tu jest pierwsza zieleninka.
Jest starsza moneta, ale nie wiem kto. Wyschnie, wyczyszczę i pokażę wam na podsumowaniu.
Recording.
Jeszcze głębiej.
Oh flip, I got my fingers in it.
Czy to jest to? Wielki kawał ołowiu. I tyle. Kolejny sygnał. Kolejny ołów. Już czwarty, który wykopałem. Ale ten ma ewidentnie miał jakieś zastosowanie. Ale nie mam pojęcia od czego. Niedaleko był market średniowieczny, ale niestety nie mam pozwolenia. A tutaj pole nie jest zbyt ochocze do współpracy. Mam tylko ścieżki, po których mogę się poruszać. A tam mój młody ornitolog. Co my tu mamy? Ach, raczej nic. Raczej nic. Śmietek. Przewróciłem ziemię, już nawet nie muszę pointera sięgać, żeby powiedzieć wam, że mam 50 pensów. A teraz rdzawa końska klamerka. Idziemy zaraz na jakiś obiad z młodym. Kolejny moniak na moim koncie. Co my tu mamy? 5 pensów. Kolejny ołów. Tym razem już można to nazwać. Jest to jakiś ciężarek, tudzież przęślik. Prosty, nic specjalnego. Mała horda w trawie. Młody będzie miał na loda. <laughs> I tyle. Kolejny funciak. Prawie jakbym u Roberta na Ikeowym był. Wróciliśmy na pole, gdzie trawa równa. I proszę, czyżbym jakiś biżutenk znalazł? Czy jest to jakiś solidny badziew? Tak to wygląda. Prawie jak złoto. A może to i złoto? No nie no, kto by nosił takie coś na kampingu? No ładne cacko. Teraz taka przelotka. Pewnie koninka, nie? Co oni z tym ołowiem? Wszędzie go pełno. Chyba kolejny starszy sygnał. Jest odbitka. Jest guzik. Kurczę. Z pętelką. Ze złoconą obwódką. I z niczym z przodu. Czy ja już powinienem się tutaj jarać? Czy niekoniecznie? O, serducho mocniej zabiło. Powoli wykopię, zobaczymy, co to jest. Nie mogę. Wyszła antyczna rura. <laughs> Przez chwilę myślałem, że coś fajnego. Tyle. Tyle wyszło z pierwszych 2 godzin spaceru. Moneta nieczytelna niestety. Tutaj guzior bez niczego. To z tych ciekawszych. No i tu przęśnik, odważnik. Blaszka. Ołów, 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 ołów. Ołów. Ołów, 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 ołów. Konina z namiotu. Tu jakaś... Nie wiem, czy tu jest jakiś wzorek, czy nie, jeszcze tego nie czyściłem. No, to co mi przybiło serce, mi od razu zaczęło szybciej walić. No i tyle. Szału nie ma. Z tego, co wyszło z ziemi, wyszły lody. Za to już musiałem zapłacić. Będzie ognicho wieczorem. Tak to wygląda. Wielki stół. Sklepik całkiem fajny.
Armata. Nie wiadomo z czego. No, zobaczymy, kto wygra. Pokopaliśmy, pojedliśmy, film obejrzeliśmy. Trzeba było się schować przed słońcem. Daszek rozłożyliśmy. Trzeba było w wanie spokojnie usiąść, poglądać film, a teraz statki. Ale nie na niebie. No dobra. Wyszliśmy na drugi raz. Korzystam z okazji, że mam Deusa i nie wzbudza się tak w wysokiej trawie. I patrzcie, noga od garnca. Czyli jest tutaj coś trochę starszego. No to fajne. Kawał brązidła, co? Tak na szybko. Drugi guzik. No ciekawe, czy jeszcze trafię coś ciekawego tutaj. Tu jest van. Tu jest dziura, a tu taka klamra. Chyba trochę starsza, ale wciąż to tylko konina. Chodzę sobie, chodzę, a tu proszę drugi biżut. Kolejne badziewie, zdaje się. Dziecko płakało, jak zgubiło. Kurde, alergia mnie męczy. No. Ale może jakiś prawdziwy biżut by się znalazł. Biżut się sypie. Jeden za drugim. No niestety samo badziewie. No ale jest, no pięknie jest tutaj. Szkoda, że w sezonie to tak trochę głupio chodzi między namiotami, więc mam tylko jedno pole, gdzie mogę pohasać. Ale można wrócić pewnie później kiedyś tutaj. Wieczór przed nami. Czas na kolację. Młody będzie królem barbecue. Jak mu się udało odpalić. <laughs> You alright or what?
Like your hair, right?
Okay. Okay, that's enough. No, kiełbasy są. Żarcie zaraz też będzie. Niedziela, czas się zbierać. Posiedzimy jeszcze kilka godzin. Pokopiemy. Młody robi śniadanie. 10 godzin pospane. Uff. Fajnie tak. Już rano byłem na kopaniu, ale bez telefonu. Wyciągnąłem parę funtów. I patrzcie jeszcze.
I tyle jeszcze z poranka. Najciekawszy jest farting George'a III. O, nawet jest data. A to nie jest George III, 1690. Któryś. O kurczaki, muszę zobaczyć. Wow. Jestem w szoku. Teraz dopiero jak wyszedł, widzę tą datę. Ale zajebiście. Dobra, czas na śniadanie. Szef kuchni gotuje. Parówy. Pozdro dla tych, co się nad nim za mocno spinają. Put a pan on top, lid on top. Dobra. Śniadanie, pokopanie i wracamy do rzeczywistości. Good morning, neighbors.
Oh no, not this again.
<laughs> Sygnał duch. Dosyć głęboko. To praktycznie większość pointera wchodzi. Jest tutaj coś zielonego. Czy to ołów? Nie wiem. Nie mam pojęcia, dajcie mi to wyczyścić. No nie wiem, nic tu nie widzę. Chyba tylko placek ołowiu. Naprawdę jest tego pełno. Ostatni spacer i spadamy. Kolejna odpustówka. Mały pierścionek. No kurde, dajcie mi coś prawdziwego dla odmiany. Na sam koniec. Fajny teren. Pola są podzielone jakimiś zagajnikami, posadzonymi drzewkami, więc można czuć trochę prywatności, jak się porozstawia człowiek, nie tak, że po prostu otwarte pole. Świetna miejscówka i dobrze przygotowana. Kolejny dołek, guziczek, stary, ozdabiany. Damy mu wyschnąć i zobaczymy, co wyjdzie. Zaraz obok guzika kolejny stary funciek, pozaobiegowy już.